Pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo gorąco Was witam. Chciałbym, żebyśmy się uśmiechnęli do dobrego Boga. Pan Jezus jest tym, który czeka na naszą reakcję, na nasze działanie w Jego kierunku. Także obudźmy serce dla Chrystusa. I dzisiaj o tym właśnie jest mowa w Ewangelii. Czytamy: Jezus uświadomił sobie, że moc wyszła od Niego. Obrócił się w tłumie i zapytał, kto dotknął się mojego płaszcza? Odpowiedzieli mu uczniowie, widzisz, że tłum zewsząd się ściska i pytasz się, kto się mnie dotknął, a on rozglądał się, by ujrzeć tę, która to uczyniła. Bardzo często mówimy i modlimy się, Panie Jezu, dotknij mnie. Panie Jezu, to Ty wyciągnij rękę. I wiemy, że ręka Pana Jezusa w naszym kierunku jest nieustannie wyciągnięta. On bierze Piotra, wyciąga z wody. On jest tym, który kładzie swoje dłonie. Natomiast dzisiejsza Ewangelia jest o kobiecie cierpiącej na krwotok i to ona wyciągnęła rękę w kierunku Chrystusa. Ona była tą, która w pragnieniu swoim wyciąga siebie całą rękę, całe, cała z siebie wyciąga w kierunku Chrystusa. Zachęcam, żebyśmy też umieli to robić, żebyśmy też wyciągali naszą dłoń do Jezusa. To nie jest dłoń na zgodę, ale dłoń po ratunek. Dłoń po dotknięcie w taki sposób, że jest to uzdrawiające. Dłoń wyciągnięta z wiarą. Jak wyciągamy ręce, też na Eucharystii, na modlitwie, wyciąganie dłoni w kierunku Pana. Zachęcam do takiego gestu wiary dzisiaj, razem z tą kobietą cierpiącą na krwotok. Pan Jezus się zatrzymuje i mówi: moc wyszła ode mnie, kto się mnie dotknął? Mistrzu, wszyscy się ciebie dotykają. Zostaw to. Nie, ktoś się mnie dotknął. Z naszej strony też jest kierunek ku Chrystusowi. Zapraszam, jesteś utrudzony, obciążony, coś cię męczy, chorujesz, wyciągaj ręce w kierunku Chrystusa. On działa z mocą. I na to wam błogosławię, na ten kierunek naszej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech ten dotyk wiary nam dzisiaj towarzyszy we wszystkim, co robimy. Dlatego pieśń Głębia przyzywa głębię może być taką pomocą, żebyśmy poszli dalej w wyciąganiu dłoni w kierunku Chrystusa. Tutaj możemy kliknąć poniżej. Głębia przyzywa głębię. Do zobaczenia.